I gdzie zyją?
Tam gdzie chcą. Może to i prŏwda jest, boś ty Lachōm w sercu jest. Choćbyś gdziesik w świecie bywoł, krakowioki bedziesz śpiywoł. A jak polko słysy sie, to już w gardło ścisko cie. Na szōndecki siedzōm w ziymi i to nigdy sie niy zmiyni. A szōndecko ta kotlina nojpiykniejszo jest kraina. Prōżno takich szukać w świecie, bo piykniejszych niy znojdziecie. Te potocki, fagōrecki, łōnki, drōzki i kwiotecki Lach to w sercu przetrzymuje, z nicōm ich niy porównuje. Bōg i hōnor, i ôjczyzna to rzecz dlŏ nich ôczywista. I to niy gŏdanie głupie, bo tak w kożdyj jest chałupie. Z dawiōn dŏwna prŏwdy stare, wŏżne dlŏ nich pōnad miarę. To, co babki, dziadki chciały, żeby zawsze my trzymały. Bochōn chleba jak zacyno, znakiōm krzyża rozpocyno. Bo wiy, ilo płotu trzeba na tōn jedōn bochōn chleba. Lachy starsych basz szanujōm i po rokach ich całujōm, bo ôd mała nauczōne, żeby były szanowōne. Lachy to sōm duse piykne, dumne, proste, a basz sprytne. Ludzie dobre i uczciwe, basz hōnorne, niystrachliwe. Jakie ludzie to paradne, a chłodoki jakie zgrabne. Te kaftōny, te gurmōny nicōm nojpiykniejsze pōny. Ej, jak trzaśnie w karbowioki, aż sie wkoło trzōnsōm krzoki. Jak zaśpiywo, to sie niesie choń po sadach i po lesie. Jak se łyknie gorzołecki, piyrse leci do polecki, do sztajera i tromelki, bo to hōnor jest basz wielki. Jeszcze jak do basōw muzykōntōm wrzucić może, dumny taki i hōnorny, nicōm po nic jest we dworze. A lachowskie nase dziopy to niy strōniōm ôd roboty. A co jedno, to ładniejszo i na gowie rumiōniejszo. Jak w gorsety sie wystrojōm, już chłodoki przi nich stojōm. A rōżowiok jak ubiyro, jako piykno besteryjo. Już by hulać poleciały, zeby kapko casu miały. Ale trza iś pole robić, a niy ino w chałupie stroić. Lachōm sie niy bywo, ino sie niōm jest. Jak to w dusy swojij trzimos, toś ty dobry człowiek jest.
Bo moje Lachy pōnad całōm światōm bedōm w duszy zawsze, i w zimã, i latōm. I nichto tego, wiycie, zabrać mi niy może. Za to wszysko dzisiej dziykujã ci, Boże.
Szanowni Państwo, Małgorzata Kmiecik, artystka, poetka ludowa, autorka wiersza, który przed chwilą usłyszeliście, Lachowska dusza, rozpoczęła świętowanie 25-lecia Stowarzyszenia Lachów Sądeckich. Wielkie brawa dla pani Małgorzaty. Proszę, dziękujemy.
Bardzo prosimy wszystkich o powstanie. Nastąpi teraz wprowadzenie sztandaru Stowarzyszenia Lachów Sądeckich. Sztandar wprowadzić.
Teraz nastąpi wspólne odśpiewanie hymnu Stowarzyszenia Lachów Sądeckich, hymnu Lachów. Drodzy Państwo, niech ten moment będzie symbolem naszej jedności i naszych wspólnych lachowskich wartości. Do hymnu!
Szanowni zgromadzeni, miłośnicy lachowskiego dziedzictwa, kiedy już sztandar dumnie stoi wśród nas, wybrzmiał pięknie hymn, możemy oficjalnie rozpocząć część artystyczną. A poprowadzą ją dla Państwa Grażyna Pajor
oraz Sławomir Bryniak.
Stowarzyszenie Lachów Sądeckich istnieje i aktywnie działa od 1999 roku. W strukturach tej organizacji przez 25 lat znajdowało się wiele wybitnych osób z dziedziny kultury ludowej i folkloru. Ćwierć wieku temu organizacji pozarządowych, które miałyby na celu ochronę dziedzictwa kulturowego Lachów Sądeckich, praktycznie nie było. Stąd zrodził się pomysł, aby właśnie założyć Stowarzyszenie Lachów Sądeckich. Myślę, że te 25 lat były owocnym czasem Stowarzyszenia Lachów Sądeckich. Uważam, że tą kulturową odrębność i osobliwość naszej tradycji trzeba cenić i szanować, co więcej, nieustannie ochraniać i pielęgnować, aby nie zaginęła. Taki cel ma Stowarzyszenie Lachów Sądeckich na kolejne lata swojego działania.
Młynarzu Marcinie, ô cos jŏ wŏs proso, zmielcie mi pszonicko, co na plecach nieso. Zmielcie mi pszonicko, co na plecach nieso. A jak chcecie naroz, to wōm zmielo zaroz. Jak chcecie pytlować, musicie nocować. Jak chcecie pytlować, musicie nocować. Młynŏrzu Marcinie, a cōż to sie dzieje? Koło sie niy kroci, a z pytla sie leje. Koło sie niy kroci, a z pytla sie leje. Bernac, Berwach, Tercumber, chłopcōw na to mać, bo mie niy chcieli Bernac, Berwach, Tercumber chłopcōw za mōnż dać. A teroz mieli Bernac, Berwach, Tercumber
Cup wydaje, było mu chleba, lic ber na dzwerwach, tercum ber, hop, cup, nie staje.
Wielce szanowni, drodzy, mili Państwo, wszyscy dostojni goście, ale przede wszystkim członkowie tej wspaniałej rodziny Stowarzyszenia Lachów Sądeckich. Moi drodzy, rozpocznę od gratulacji i podziękowań. Gratulacji w związku z tym pierwszym pięknym jubileuszem 25-lecia waszej działalności, a jednocześnie z wielkim podziękowaniem za to, co przez te 25 lat zrobiliście. A widać gołym okiem nawet po tym dzisiejszym wydarzeniu. Przepiękna, naprawdę przepiękna msza święta. I tutaj wielkie podziękowania dla księdza proboszcza, ale i to nasze spotkanie tutaj, w Małopolskim Centrum Kultury SOKÓŁ, Wojewódzkiej Instytucji Kultury, dla której właśnie województwo jest organizatorem. Organizacja tego spotkania świadczy o tym, że ciągle przez te 25 lat podnosiliście poziom swojej działalności. Ale chciałbym jeszcze powiedzieć o kilku innych rzeczach. Otóż władze samorządu województwa małopolskiego odnoszą się z ogromnym szacunkiem do wszystkich grup etnicznych, które funkcjonują na terenie naszego województwa. Kiedy patrzę na was i na te piękne, kolorowe stroje i to, z jakim szacunkiem te stroje nosicie, z jaką godnością, jestem przekonany, je ubieracie, ale po uroczystościach chowacie do szafy w oczekiwaniu na kolejne uroczystości, ale też z jakim przekonaniem kultywujecie to wszystko, co odziedziczyliśmy po naszych przodkach. I śpiew, i taniec, i muzykę, ale też rękodzielnictwo, ale też rzeźbiarstwo, malarstwo, wszystkie te przejawy, które wiążą się z kulturą ludową nie tylko Lachów Sądeckich, bo każda ta grupa etniczna ma swoje przejawy swojej własnej kultury ludowej. I to jest naprawdę godne najwyższego szacunku.
To podchodzenie takie wywodzące się z absolutnego fundamentu każdej kultury ludowej, czyli z naszej wiary. Taki szacunek do tego, co właśnie odziedziczyliśmy po naszych przodkach. Szacunek do tych wszystkich rzeczy, o których mówiłem, rozpoczynając od tego najbardziej widocznego, czyli ubioru. Są tacy, którzy za strojem lachowskim się tylko kryją, nie realizując tych rzeczy, o których ja mówiłem, a które wy tak pięknie realizujecie. I kolejna rzecz. Tutaj chciałbym się zwrócić do inicjatorów powołania Stowarzyszenia Lachów Sądeckich, do pana prezesa Janusza Smolenia i jego zastępcę. Naprawdę, moi drodzy, z podziwem patrzyłem, a przecież jako sekretarz powiatu od rozpoczęcia funkcjonowania samorządu powiatowego byłem świadkiem tworzenia się tego stowarzyszenia. Z podziwem patrzyłem zawsze na to, z jaką determinacją, z jakim przekonaniem to wszystko robicie. A przecież to jest od początku do końca praca społeczna pro publico bono. Nikt nie oczekuje jakichś z tego tytułu profitów. To wszystko robi się z pełnego poczucia pewnego zobowiązania do tych, których już wśród nas nie ma. I za to wszystko pragnę dzisiaj w imieniu samorządu województwa małopolskiego bardzo, bardzo serdecznie wam wszystkim podziękować, bo są tutaj przedstawiciele różnych gmin, różnych zespołów, różnych grup. Szanowni Państwo, wszystkim wam należą się słowa najwyższego szacunku i podziękowania skierowane od przedstawicieli samorządu województwa małopolskiego. Dlatego pozwólcie, że dzisiaj przekażemy, jeśli dobrze wiem, jest ze mną dzisiaj jeszcze pani przewodnicząca Marta Mordarska. Pani Marto, bardzo bym prosił, zapraszam na scenę.
Zapraszamy serdecznie, wielkie brawa, pani Marta.
<laughs> Moi drodzy, mamy taki zwyczaj, że zawsze przy wręczaniu nagrody Polonia Minor zapraszamy wszystkich radnych, którzy są w danym momencie na uroczystości i wspólnie wręczamy jako dowód takiego wspólnego uznania i podziękowania za to wszystko, co dana organizacja na rzecz naszej całej wspólnoty małopolskiej czyni.
Zaśpiywoł ptŏsek w gaiku, zaśpiywoł ptŏsek swe pieśni, że nojpiykniejsze na całym świecie panny ô ôczach niebieskich. Że nojpiykniejsze na całym świecie panny ô ôczach niebieskich. Nie śpiewaj, ptaszku, w gaiku, lecz na domu kochanego. Obudź go, obudź, swą słodką trelą, śpiewaj specjalnie dla niego. Obudź go, obudź, swą słodką trelą, śpiewaj specjalnie dla niego. Ô mój ty słodki śpiewŏku, żebyś ty umiał powiedzieć, wyznałbyś miłość mojej jedyny, to o co powinna wiedzieć. Wyznałbyś miłość mojej jedyny, to o co powinna wiedzieć.
Wyjrzałbyś miło miłości, którą mŏ w sercu schowaną, bo jŏ za dużo niy mōm śmiałości, a ty byś śpiywoł do rana. Bo jŏ za dużo niy mōm śmiałości, a ty byś śpiywoł do rana.
Głowa mu dała, płot w głowie znała.
Jak zaciągnął na kopytko, skóra przestała.
Spać, spać nie dała, przyjść, przyjść kŏzała,
całą nockę wiewióreczkę głaskać kŏzała.